Oficjalnie wojna została wypowiedziana, o czym opowiadałem w poprzednich odcinkach, nadal jednak nie doszło do faktycznych starć militarnych. Co ciekawe, mimo że to Austro-Węgry jako pierwsze wypowiedziały wojnę Serbii, a później zasadą domina inne państwa przyłączyły się do wojny, to walki rozpoczęła strona francusko-brytyjska. To właśnie te armie uderzyły ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku na protektorat niemiecki Togo w zachodniej części Afryki. Niedługo potem, dziesiątego sierpnia, oddziały niemieckie zaatakowały południową Afrykę, część brytyjskiego imperium kolonialnego. Już trzydziestego sierpnia padło Samoa niemieckie, a jedenastego września wojska australijskie podległe Wielkiej Brytanii wylądowały w niemieckiej Nowej Gwinei. Większość wysp pacyficznych została zajęta przez Japonię, którą łączył z Wielką Brytanią traktat sojuszniczy. W ciągu zaledwie kilku miesięcy siły Ententy wyparły albo przyjęły kapitulację wszystkich wojsk niemieckich na Pacyfiku i działania wojenne w Azji zakończyły się. Nie ma co się nad tym rozwodzić. Mimo oporu w kilku miejscach Brytyjczycy strzelali do Niemców jak do kaczek. O Afryce będziemy oczywiście mówić szerzej, no ale najpierw Europa, gdyż to nas interesuje najbardziej i ta nieszczęsna granica austriacko-serbska. Plan austriacki był następujący. Austriacy atakują Serbię, a na północy stacjonują Niemcy, którzy przyjmą na siebie uderzenie rosyjskie, które bez wątpienia nastąpi. Problem był taki, że Niemcy mieli zupełnie inny plan i uważali, że najpierw zaatakują Francję, by ci nie zaatakowali ich od zachodu, gdy będą walczyć z Rosją. W tej sytuacji armia austriacka musiała się przegrupować i walczyć na całym froncie wschodnim, zarówno Serbią, jak i Rosją. Od dwudziestego dziewiątego lipca do jedenastego sierpnia armia austro-węgierska przeprowadziła serię ataków artyleryjskich w północno- i północno-zachodniej Serbii, by w tym czasie wbudować mosty pontonowe, którymi wojskowi wejdą na teren wroga. Około godziny dwudziestej trzeciej piętnastego sierpnia pododdziały serbskiej pierwszej połączonej dywizji napotkały na zboczach góry Cer placówki utworzone przez armię austro-węgierską i tak wybuchły walki. Do północy rozpoczęły się zacięte starcia między Austro-Węgrami i Serbami, a w ciemności zapanował totalny chaos. Finalnie Austriacy nie dali rady utrzymać góry i musieli się wycofać. siedemnastego sierpnia Austriacy próbowali odbić ten region, ale to również im się nie udało. Powtórka nastąpiła następnego dnia, osiemnastego sierpnia. Obie strony poniosły ciężkie straty w bitwach. Okrucieństwa popełniali zarówno Austro-Węgrzy, jak i Serbowie. Austro-Węgrzy oskarżyli serbskich cywilów o okaleczanie żołnierzy austro-węgierskich, Podczas gdy niezdyscyplinowane wojska austro-węgierskie doraźnie zabiły setki serbskich mężczyzn oraz zgwałciły i zamordowały wiele kobiet. Wielu z zamordowanych przez Austro-Węgrów było ofiarami innych Słowian, głównie Chorwatów i Bośniaków, którzy walczyli w armii austriackiej. Chociaż atak austro-węgierski na Serbię został odparty, Serbowie zużyli znaczną część swojej amunicji. Triumf Serbii na polu bitwy zwrócił uwagę świata, a kraj zdobył sympatię zarówno ze strony krajów neutralnych, jak i sojuszniczych. W prasie brytyjskiej coraz częściej pojawiały się artykuły w obronie Serbii. Niektóre kręgi kulturowe we Włoszech opowiadały się za przystąpieniem do wojny po stronie aliantów. Finalnie Serbia miała paść w jednej z najbardziej przerażających porażek w historii, ale to jeszcze nie teraz. Teraz wszyscy myśleli, że Serbia jest potęgą i Serbia zmiażdży Austro-Węgry. Austriacy zaczęli formować dość pokaźne siły na granicy austriacko-serbskiej. Tymczasem osiemdziesiąt procent wojsk niemieckich znajdowało się na zachodzie, a tylko dwadzieścia procent wspierało działania na wschodzie. Niemcy chcieli szybko pokonać Francję i przerzucić wojska na wschód, by pomóc Austrii. Ofensywa niemiecka na zachodzie znana jest jako plan Schlieffena. Zakładała ona, że większość wojsk zostanie wysłana do walk w Belgii. Belgia zostanie zajęta, a tymczasem Francuzi będą walczyć może z małą przewagą z armią niemiecką na południu. Gdy północna flanka się przebije przez Belgię, zaatakuje Paryż i okrąży armię francuską. Początkowy pochód Niemiec na zachód był bardzo udany. Feldmarszałek Sir John French, dowódca brytyjskich sił ekspedycyjnych, które wspierały Francuzów w walkach, zaczął planować pełny brytyjski odwrót do miast portowych nad kanałem La Manche w celu natychmiastowej ewakuacji. Miał w głowie, że Wielka Brytania już przegrała, jednakże wojskowy gubernator Paryża Joseph Simon Gallieni chciał, aby jednostki francusko-brytyjskie kontratakowały Niemców wzdłuż rzeki Marny. Tak też się stało i tak doszło do pierwszej bitwy nad Marną. Tam Francuzi i Brytyjczycy zatrzymali Niemców, co oznaczało niepowodzenie planu Schlieffena. Brytyjski korpus ekspedycyjny pod wodzą marszałka Johna Frencha został przerzucony na północ i zasilony dwiema nowymi dywizjami, które właśnie wylądowały w Belgii. W pobliżu miasta Ypres napotkano i zatrzymano oddziały niemieckie. Belgowie otworzyli śluzy na rzece Yser, zalewając nisko położone tereny i powstrzymując Niemców przed dalszym marszem.
Miasto Ypres zostało zniszczone atakami lotniczymi i artyleryjskimi. Niemcy nazwali tę bitwę rzezią niewiniątek, Kindermord. Armie niemieckie składały się głównie z młodych ochotników i studentów. Poniosły one wielkie straty w starciu z mniejszymi, ale bardziej doświadczonymi oddziałami brytyjskimi, wśród których było wielu weteranów drugiej wojny burskiej. Do końca tysiąc dziewięćset czternastego roku wojska niemieckie zajmowały silne pozycje obronne we Francji, kontrolowały większość krajowych zagłębi węglowych i spowodowały o dwieście trzydzieści tysięcy więcej ofiar niż straciły. Jednak problemy komunikacyjne i wątpliwe decyzje sprawiły, że nie udało im się osiągnąć głównego celu, jakim było uniknięcie długiej wojny na dwóch frontach. Mimo że statystycznie Niemcy może i wygrywały tę wojnę, to strategicznie absolutna porażka. Książę Wilhelm miał wtedy powiedzieć: przegraliśmy wojnę. Będzie ona trwała jeszcze długo, ale my już ją przegraliśmy. Tak ukształtował się front, który był początkiem wojny okopowej na zachodzie. Czyli dwie armie z dwóch stron siedzą w okopach i wzajemnie się ostrzeliwują. Lada moment miała rozwiązać się sprawa Serbii, no i Rosja, o której jeszcze trochę będzie. Tak wyglądał początek pierwszej wojny światowej, te pierwsze starcia na zachodzie, jak i na wschodzie. Front wschodni będzie naprawdę piekłem na ziemi i to, co żołnierze będą tam przeżywać, będzie po prostu straszne. I pierwsza wojna światowa przybrała z czasem niesamowite rozmiary. My mówimy głównie o drugiej wojnie światowej, bo druga wojna światowa raz, że jest bliższa nam czasowo, dwa, była dużo bardziej zaawansowana technologicznie, a trzy, druga wojna światowa to również Holokaust i dziś może nam się wydawać bardzo abstrakcyjne motywacje przywódców niemieckich. Pierwsza wojna światowa była dużo bardziej klasyczna pod kątem polityki, że tak powiem, no i oczywiście dużo bardziej zacofana technologicznie. Jednakże to się przekłada na inne czynniki, jak choćby właśnie tę wojnę okopową, czyli dużo większe zaangażowanie ludzkie w starcia, a nie maszyn, którymi ci ludzie kierowali. Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, o czym chcecie kolejną historię. Zapraszam na Instagrama Światowej Historii i kanał Światowe Biografie. Trzymajcie się. Cześć.